Dzień dobry.
Witam wszystkich, tutaj Kuba sześćdziesiąt cztery. No i dzisiaj będzie...
A jestem Michał, ja też tu jestem. Cześć.
No, on też jest tutaj. No i z naszymi kwiatkami tańczącymi, oprócz tego.
O, znaleźliśmy nowego, zapomnieliśmy powiedzieć. Patrzcie, jakie nowe.
No tak, um, nagrywaliśmy pomiędzy odcinkami.
No.
Um, długo, no bo nie widzieliśmy się. Nie widzieliśmy się całkiem długo.
I zrobiliśmy piwnicę. Czekaj, ja widzów po piwnicy oprowadzę. Patrzcie, nutki to no bloki, to są chore piece, bardzo chore.
No, dziwne.
Boję się ich. Yy, tu mam te takie bardzo fajne craftingi.
No, mamy... Um, to, tak.
No, tak, tak, tak mamy.
Um,
Przytulnie bardzo się zrobi.
e, co my jeszcze mieliśmy powiedzieć?
Mm, mm.
A tak, muszę dokończyć intro.
Zlagowałem się! Lag, co?
Muszę, muszę dokończyć intro.
Robisz intro?
A tak, jeszcze, jeszcze intro, bo mi przerwałeś.
Aha, dobra. Eee, jaki lag! Przedel...
Eee, Michał.
Co, co, co?
Michał, przestań, przestań to. Przestań.
Jestem zlagowany!
Przestań. Przestań!
Ale patrz, ja nic nie robię, patrz.
Przestań! Przestań!
Patrz, nic nie robię. O, dziękuję. Już możemy. Y, y, możemy iść.
Dobra, a więc teraz mi daj dokończyć intro.
Dobrze.
A więc w tym odcinku, um, ostatniego odcinku, od ostatniego odcinka, a tego odcinka, um, e, pff, zapomniałem, co ja miałem powiedzieć.
Nie, ostatnio to pies zjadł.
E, omini, omini mi intro.
Dobrze.
Chwila, um, słońce zachodzi. Słońce.
O, no.
O no.
To ja już idę spać. Ta ziemia wygląda jak Illuminati. Nic nie mówiłem.
Co?
Nic, nic nie mówię. I znowu Herobrine się odzywa. Odzywa.
Ha, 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 ha.
Nie odzywa się Herobrine. A Herobrine to jest tak naprawdę to moja wkurzająca siostra.
Ha, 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 ha.
A gorszy jest Entity, więc... więc.
Pewnie twój brat.
Jesteś wkurzający, nie ja.
Pewnie twój brat, prawda?
Nie.
Mnie nie obchodzi. To. Skoro Herobrine jest twoją siostrą, to znaczy...
No nie.
Idź do tyłu. Tam powinno.
Nie.
Czy Herobrine jest kolesiem, czy dziewczyną?
To jest chore.
Nie.
Pam, pam, pam!
Jest tylko jeden sposób, by się dowiedzieć. Nie chcesz się go dowiedzieć. Przeteleportuj mnie! Musimy kiedyś zabrać się za budowę tego mostu, bo jestem tak, bo ja nie umiem chodzić po prostu, bo zawsze tu spadam.
Okej, to ja idę spać.
Te kwiatki są piękne.
A więc um, było trochę od ostatniego odcinka.
Bardzo dużo.
Tak.
Um. O, ja już jestem wywalony na dwór. Do mnie tutaj nie chce, okej, to narka. Pamiętasz, że to jest, um, wiesz, przejście.
Tak, tak, pamiętam.
Pamiętasz, pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam.
Dobra, to pamiętasz.
Teraz gdzie idziemy?
A nie wiem, idziemy. Wiesz co, ja um, wezmę swoje rzeczy. Idziemy dalej.
No dobra, poszukamy jakiejś, czekaj. Pamiętasz, jak były... Nie, to było poza nagrywaniem. Nie, to było poza nagrywaniem. Ale...
Ale powiedz.
No to poza nagrywaniem ja znalazłem taki zamek z parkurem, a że ja jestem taką nogą w parkura, czy... Czy jakby tam... Znaczy jak...
Wiesz co, byśmy mogli... Um,
Czy jak się to nazywa? Jestem tak beznadziejny w parkura, że się zabiłem, a nie wiem, co było za tą lawą, więc może mi się, jak mi się przypomni, to...
to chyba music disc.
Może. Ale to wyglądało trochę jak Królestwo Bowsera.
No.
Ojej, jak tu pięknie!
Ale słońce.
Wiesz co, byśmy mogli um, już pójść dalej.
No ja idę dalej, nawet już nie wiem, gdzie jest dom.
Chwila, czekaj na mnie.
No dobrze, dobrze.
Czekaj na mnie.
No to ja tu jestem.
Chwila. Tut.
Dzisiaj mo- o, świetnie. Dzisiaj będziemy, z tego co wiem, tak, ja tu będę zwiedzał tą lodową krainę piękną.
Podróżować dalej. Dobra, ja mam trochę dirta tutaj. Możemy go użyć, żeby wejść tutaj.
I pewnie... Ciekawe, czy się zapytacie, skąd mamy glowstone'a, a w tym, w takich... O, spadłem. Bo w tych takich figurkach grzybków i tych, i tych innych takich...
I koleś, patrz na to! Koleś, patrz na to, O M G.
No co mam? Ło! Co to za, za bloki ten oczka? Co to jest?
To są lampy.
Lampy.
Rampu!
Bam, rampu. Może weźmy... Ojej, za ciemno. Jak tu strasznie. Ja się boję.
A mogłeś to położyć!
Ja się boję. Nie, tu nic nie ma. Czekaj, położę glowstone.
Dobra, to chodźmy szybko, szybko, chodźmy.
O, patrz, jest kolejny crafting.
Szybko, chodźmy tutaj, zanim Bowser tutaj przyjdzie. O no!
A chyba jeszcze nie widziałem zombie na tej, na tym czymś.
O nie, utknęliśmy.
Czekaj.
Koleś, utknęliśmy. Utknęliśmy, koleś.
Co się zepsuło?
Utknęliśmy!
Ojej, ojej.
Teraz będziemy tutaj żyć. Ej, masz te lampy?
Yy, mam... Jakie?
Ale daj, daj. No wiesz, te z oczkami.
Mm, czekaj, muszę zobaczyć. Czym się spadło? Cobblestone. O, mam. Mam dwie lampy.
Dobra, daj mi to, daj mi to. Daj mi. Muszę oświetlić to pomieszczenie.
Czekaj, wywalę ci. Proszę.
Czemu one się świecą same z siebie?
Chwila. Um, muszę oświetlić to pomieszczenie. O nie.
Co?
To chyba koniec.
O nie!
O no!
Czekaj, mam pomysł! Nie, przeżyjemy, przeżyjemy.
A masz trochę glowstone'a, muszę podświetlić te lampki.
Mam z parę staków.
Dobra, to dawaj.
Gdzie jesteś?
Podświetl tutaj. Tutaj podświetl.
B. Nie, nie umiem. B. Proszę.
Dobra, dość, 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 dość. Dobra.
Proszę.
Bo się zasłoniłeś.
Ach. Wiktor, idź sobie! Bo zasłoniłeś nam.
Musimy...
I będziemy musieli nagranie. Ach.
Skasować.
Ach.
Czekaj, mam pomysł, mam tyle glowstone'a, że możemy stąd wyskoczyć.
Serio?
Tak, a potem ty, ty go nazbierasz i potem ty go... Wy...
Jak ja wyjdę?
I potem, ale ty go możesz potem nazbierać i potem ty wyskoczysz.
A, po prostu... Ach.
Tak, tak.
Mam, mam szczęście, że jestem moderatorem.
Nie, to nagranie jest.
No i mogę latać. Uuu.
Jak ty latasz? A ja nie wiem.
Ty też możesz latać.
Jak się lata?
Przeteleportuję cię. Dobra, to chodźmy.
Przeżyjemy!
No, przeżyjemy, chodźmy.
Ale ja chcę pozwiedzać lodową krainę. Jak to pięknie. Czekaj. Słyszałeś, że parkour na lodzie jest najgorszy?
Bo ślizga się lód.
Zajdę z tej góry!
Czemu sprint mi nie działa?
A.
Patrz, co widzę.
Ale chyba jesteś trochę głodny, ha? Chciałbyś pierogi?
Tak, pierogi. Cieka- szkoda, że nie ma takiej modyfikacji, co dodaje pierogi.
No, ziemniaki w nas się by do czegoś się przydały.
Ty wiesz, ja na, mo- ja na komputerze to jestem królem ziemniaków. Zawsze idę do wioski, bo jest taki bug, że zawsze... O, przy okazji powiem wam o bugu.
Ja nie wiem, czy mam um, gdzieś tutaj mięso.
Że jak skręcacie w stronę tamtą, tamtą, to ten, no to...
W lewo.
Idę zdobyć trochę mięsa.
W którą stronę? O, patrz, co znalazłem.
O, fajnie.
Iron Sword!
Żelazny miecz, O M G, weź, weź jednego dla mnie.
Ale aż są dwa! Specjalnie dla nas.
No, weź jednego dla mnie.
Specjalnie dla nas. A tu jest jakieś coś fajnego.
Ojej, ojej! Czy to są żelazne drzwi?
O no!
Ojej! Znowu utknąłem. Nie.
O no! Ja muszę iść po jedzenie.
Co to jest za blok?
Chyba dispenser.
Dispenser. A co to jest?
Spencer dispenser. Slimy.
Może weźmiemy... Są jajka slime'u.
O my god.
Czekaj, pospawnię sobie slime.
O patrz!
Nowe kwiatki, nowe.
Kwiatki!
No nie, już takie mamy.
O, drzewko!
Jakie drzewko? Musisz je wziąć, tylko już nie ma... Jakiś parkour. Jestem kaszanie w parkura, ale można popróbować. Raz się żyje, nie? Ło, jeszcze nie spadłem!
Nie dzieciaczki, raz się żyje.
Muszę poszukać tutaj czegoś tego.
O, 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 o. I co mam?
Ta, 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 ciasto.
Ciasto!
Cake!
O!
Cake!
Szybko, szybko, szybko!
Nie zdyskniemy z głodu, tylko ja stąd nie mogę wyjść. Czekaj, mam dużo stone'a, mo ben...
Hej, koleś, dasz mi to ciasto?
Yy, nie wiem, a czekaj.
A położymy to tutaj.
A może zobaczymy, jak ciasto wygląda.
No dobra, połóż to.
No, sorry.
Połóż to, połóż to.
Jakie piękne. A miam, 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 miam.
Dobra, podzielimy się połową.
No ale ja zaraz dednę. Proszę, połowa. Teraz twoja połowa. No ale ja mam nadal mało głodu.
No ja też mam.
O, jak otworzyłem drzwi?
Poszukajmy więcej jedzenia.
O, tu jest jakiś parkour po drzewkach. To jest parkour?
Hmm.
Tak, to jest parkour, bardzo zaawansowany.
Chwila. Haha, jestem hakerem.
Co zrobiłeś?
No chodź. Chwila. Pomogę ci. Um.
Czekaj, postaw tu bloka. Czekaj, sam se bloka postaw.
Koleś, wyskocz po prostu. Tutaj masz szansę.
Hopsa!
Och, no chodź już.
Nie, tu nic.
To pójdę bez ciebie.
No dobrze, dobrze. To teraz do jakiej krainy idziemy?
Um, nie wiem.
Rura!
Ej, patrz na to, co to tam jest. Skrzynka, o mój
<gasps> I nowy kwiat! Widzisz?
Właśnie i to taki duży.
Nie.
Widzisz, a widziałeś tego kwiata?
Trrr. Uuu, grzyb! O kurde, o kurde, czy, czy ja to?
Co to jest? To zombie.
Grzyb!
To kura!
Kurczak!
I mam jedzonko. Nie! Pamiętasz o zakazie jedzenia kur?
Pamiętasz? Bo ja jestem kurą. To się nazywa... Y, z mojej strony to jest kanibalizm.
O patrz, music note!
Co masz? Sko...
Nutkę.
Boże.
Sorka, ja muszę na serio zjeść. Jestem bardzo głodny.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Niam. Niam. Pójdę to ugotować w domu.
A co to była za... A co to jest za płyta jedenaście?
Au.
Chyba.
Nie.
A jaka?
To jest... Um, where are you now?
Nie kojarzę. Ale dobra.
To jest moje łóżko.
Dobra, ja idę um, ugotować to. Szkoda, że nie mamy jakiegoś kola.
No co to jest za dziwny parkour?
Szkoda, że nie mamy jakiegoś kola.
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 Dlatego oświetlamy glowstone'em.
Zakola z głowy.
Czekaj. Jak tam doskoczyć? To nagranie się robi...
Chwila, um, chyba musimy niedługo kończyć.
To nagranie robi się coraz dziwniejsze i chyba dobrze, że skończymy.
No.
A ja mam dziwny głos.
Nie.
Um, um, ten.
Żyję, żyję. Tak?
Hmm. W następnym odcinku to, um,
To co?
to pójdziemy do nowego miejsca.
Jakiego? Nie mówiłeś mi.
No do nowego.
No.
Chodź tutaj, Michał.
Obojętnie jakiego.
No idę, idę.
Tylko nowego. Nie tutaj pies zjadł.
Przeteleportować się?
Serio.
No byłem pięć centymetrów.
Chcesz mi?
Tak. A masz...
Chcesz um, mięso?
Yy, nie trzeba. A masz jeszcze te kwiatki, ten tego dużego? Nie mamy gdzie go postawić. Mam pomysł. W piwnicy.
Nie wiem tego kwiatka dużego.
Ej.
Dobra, to może tutaj zakończymy odcinek.
Tak, w naszej cudnej piwnicy.
Um, tak, z tymi ci...
Czekaj, ugotuj kurczaka. Nie mamy tego. Czekaj, mamy drewno, mamy drewno.
Nie mamy niczego. A drewno? Okej, okej. Dobra, to wstawiaj. To jest piec?
Czekaj, ja... Czekaj.
Wstawiaj to, wstawiaj to.
Yy, drewno.
Dobra, gdzie... Um, gdzie tu drewno? O!
Kwiatki drewno.
O, pa, patrz.
Jak to fajnie wygląda.
O!
Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Dziwnie. Dobrze, więc kończymy. Chodź, przytulimy.
Kurczak! O my g!
Co to ma być?
Kuś, patrz na to! To jest kurczak!
Ojej. Aż chce mi się zjeść.
Masz.
Ja mam mniej głodu.
Chyba indyk.
Nie dostałem kurczaka.
Bierz kurczaka.
I teraz będziemy...
Bierz kurczaka, bierz kurczaka.
I teraz będziemy kończyć jedząc ku...
Sorka. Dobra, zjedz, zjedz tego kurczaka.
kurczaki. Bo zaraz umrę. I...
Nie, nie ten, nie ten guzik.
Boże.
Chwila, a dasz mi ten miecz? Nam, nam, nam.
Czekaj, tak, już mecz. Am, niam, niam.
Zjadłeś z talerzem! Musisz mi odpłacić.
Ojej, czekaj, so...
Au! Co ty kurde?
Nie umiem się obsługiwać, proszę.
Tur, tur, tur. E. Tur, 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 tur.
Dobrze, kończymy. Papa, papa. Co to jest?
Na, narka! Uuu.
Papa. Papa. Mogę włączyć?
Pa. Tak.
Papa.
Narka.